No i teraz, słuchajcie, przechodzimy do trzeciego obszaru, czyli jak zarządzać tym C X-em. To też nasze doświadczenia, tutaj będziemy się nimi, nimi dzielić, no bo C X, jak każda zmiana, on wymaga po prostu zarządzania tą zmianą i jak każda zmiana napotyka opór w organizacjach i często słyszymy takie głosy, jak tutaj widzicie, coś dawniej to działało, albo było lepiej, albo nie robiliśmy tyle badań z klientami i też daliśmy radę, albo po co znowu badać klientów, tak, ale po co znowu wracać do tego, a po co testować, bo my to już wiemy, wiemy lepiej, ja wiem lepiej. Jeśli my tych głosów, to tak widzimy, że, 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 że takie trzy główne kategorie i to właśnie tak jak proces zarządzania zmiany, że mamy tych, którzy są wspierający, trzeba szybko ich zidentyfikować, mamy tych, którzy są obojętni, no bo oni są na, w, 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 w łańcuchu wartości gdzieś, gdzie na razie to ich wszystko nie dotyczy, my zaczynamy tą całą zmianę, oni gdzieś tam są, no i póki nie wymagamy nic od nich, no to oni w zasadzie są obojętni. No i mamy tych opornych i ci oporni zazwyczaj, no to do nich trzeba też w odpowiedni sposób dotrzeć i to też potrzeba czasu, żeby ten opór w jakiś sposób zmitygować. Kluczem tutaj jest takie, takie rozegranie, aby przede wszystkim zaangażować tych, którzy są wspierający, zaangażować w proces, żeby dostarczyć im umiejętności, narzędzi do tego, żeby oni byli tą siłą napędową do przekonania obojętnych, obojętnych przeciągnięcia na stronę osób, które są świadome, które chcą, widzą korzyści, które widzą potrzebę stosowania, stosowania C X-a w organizacji. A co do oboje opornych, to dla nich najlepiej przygotować określone strategie, strategię komunikacji, określenia, dlaczego to robimy, określenia, jakie są z tego korzyści i też takiego powolnego angażowania w projekty wraz z, z, z uzyskiwaniem feedbacku od tych osób, tak? No bo to ważne jest też, żeby oni mogli się wypowiedzieć na temat tego, czego doświadczają w tych procesach zmiany. I jak analizowaliśmy te, te różne przedsiębiorstwa, to widzimy, że jest taki pewien schemat tego, jak to wdrażanie tego C X-a w organizacjach występuje. Jeśli to są małe firmy, zazwyczaj tutaj cała, cała siła i odpowiedzialność spoczywa na rękach właściciela albo wskazanej osoby, na przykład jakiegoś menadżera czy dyrektora. Średnie firmy to zazwyczaj mają jakiegoś eksperta, bardzo często usytuowanego w marketingu, eksperta od C X-a, i ewentualnie jakiś mikrozespół, który tym zarządza, też raczej rozlokowany w innych, w innych komórkach, a duże firmy to zazwyczaj mają albo centrum kompetencji w postaci jakiegoś zespołu, albo rozlokowane jest to rzeczywiście w jakimś zespole marketingu, sprzedaży czy obsługi klienta. Tam jest to źródło kompetencji. Czasami w dużych firmach również spotkaliśmy multidyscyplinarne zespoły, które posiadały kompetencje i odpowiednie umocowanie do tego, żeby rzeczywiście tą klientocentryczność w organizacji budować.
To wdrażanie C X-a również wymaga od organizacji tego, żeby była świadoma, na jakim poziomie dojrzałości C X-owej się znajduje, czyli w jakim miejscu się znajduje to, czego wie, to, co wie, a to, czego powinna się dowiedzieć, żeby dostarczać odpowiednie pozytywne doświadczenia swoim klientom. I my wykorzystaliśmy badania, które przeprowadziliśmy w zeszłym roku do tego, żeby zdefiniować pięć poziomów dojrzałości klientocentrycznej, dojrzałości C X-owych, C X-owej organizacji. I poczynając od podstawowego, to są organizacje, które nie widzą albo potrzeby, albo sensu w prowadzeniu jakichkolwiek działań C X-owych, uważają, że temat po prostu dla nich nie istnieje. Firmy początkujące to są takie firmy, gdzie jedna wybrana osoba, zwykle to jest marketing albo sprzedaż, już coś tam na ten temat wie i zaczyna wprowadzać jakieś, jakieś działania C X-owe, ale jest to jeszcze taki nieustrukturyzowany, nieusystematyzowany sposób działania. Firmy na poziomie ustrukturyzowanym to już są wyspecjalizowane komórki lub osoby, które zajmują się C X-em, które również mają wsparcie od osób zarządzających. Firmy zaawansowane, czyli tam już są liderzy, tam już są zespoły, komitety sterujące, tam jest już strategia, która, która też wyznacza pewne kierunki i która pokazuje, jakie działania firma powinna podejmować, żeby zarządzać tymi doświadczeniami klientów. No i klientocentryczny, ten najwyższy, to są organizacje, które bezwzględnie w każdym swoim działaniu stawiają w centrum uwagi klienta, pracownika. To są organizacje, które żyją doświadczeniami klientów, którzy, które doskonale sobie zdają sprawę z tego, że każda osoba, która jest członkiem organizacji, jest odpowiedzialna za kształtowanie doświadczeń.
I to nie oznacza, że wszyscy musimy być klientocentryczni, bo to w ogóle nie o to chodzi, tak? To chodzi o to, żeby w swojej branży budować przewagę konkurencyjną na odpowiednim poziomie. Bo właśnie przejście z jednego poziomu na drugi może spowodować, że klienci będą zupełnie inaczej postrzegać naszą firmę, bo będą doświadczali innych rzeczy. A to z kolei może być przewaga albo może nam pozwalać oferować ciut wyższe, wyższe ceny.